Cześć, witajcie w kolejnym przeglądzie magazynu LEGO Star Wars. Otrzymaliśmy magazyn oraz prezent, którym jest Land Speeder i przyjrzymy się mu potem. Na razie zajrzymy do naszego magazynu. Na okładce naszego magazynu mamy Boba Fetta, informacje, co znajdziemy w środku. Mamy tutaj na przykład informacje o plakacie, o komiksach oraz o prezencie, którym jest śmigacz Luke'a. I mamy tutaj również informację o tym, że jest to numer trzeci na rok 2016. Wyszedł on w marcu i kosztuje 99. Mamy tutaj również logo Disneya i jakieś tam pustynne tło. Ok. W środku mamy charakterystyczny dla Star Wars wstęp, spis treści, śmigacz Luke'a, figurkę Luke'a, próbę Jody, informacje ogólnie o naszym ścigaczu, komiks. Tutaj mamy jakieś zagadki z X-Wingiem. Dalsza część komiksu. Tutaj mamy informację o Slave One. Jest to statek Boby Fetta i tutaj mamy przedstawione jego wszystkie funkcje i tak dalej, minifigurki, które znajdują się w tym zestawie oraz ogólne informacje na temat tego oto pojazdu. Mamy tutaj również imperialną bazę danych, tym razem jest tutaj Boba Fett. Mamy tutaj jego minifigurki, jest tu normalna minifigurka oraz tutaj Boba Fett w jamie Sarlacca. Mamy tutaj również jego podpis, stempel Imperium oraz jakieś życiorys, dane osobowe i tak dalej. Boba Fett jest przedstawiony jako bezwzględny łowca nagród, co myślę, że wszyscy wiedzą. I mamy tutaj plakat, który ogólnie rzecz biorąc jest właściwie spisem minifigurek z najnowszej serii. Tutaj mamy kolejny raz już śmigacz Luke'a, instrukcję po drugiej stronie plakatu, tak samo jak w przypadku Sokoła Millennium. Dalsza część plakatu, tutaj mamy jeszcze logo Star Wars oraz Kylo Rena, także fajne. Tutaj mamy jakieś zagadki, w sensie, że trzeba dopasować te puzzle takie. Tutaj mamy komiks kolejny, ale tym razem z rebeliantami. Jak właściwie co magazyn.
Dalej mamy różne zagadki, łamigłówki z minifigurkami i droidami. Tutaj mamy jakiś labirynt, jakieś prace konkursowe. Ten Chewbacca fajnie wyszedł komuś, mi się podoba. Można było czy można, albo czy można było wygrać Obi-Wana Hero Factorowego. W kolejnym magazynie znajduje się Królewski Myśliwiec N1. Na okładce są dwa droidy, R2 oraz C-3PO i będzie on dostępny od 30 marca. Mamy tutaj również rozwiązania naszych zagadek, łamigłówek oraz kolejny raz reklamę Supa Strikas z Disney XD. Z tyłu mamy logo Lego Star Wars oraz po prostu reklamę dwóch dużych zestawów ze Star Wars, Bitwa o Takodana oraz transport ruchu oporu. Zapanuj nad swoją mocą, coś tam tutaj pisze. No i mamy tutaj dynamiczną scenkę przedstawiającą oba zestawy. Ok, zajmijmy się teraz naszym prezentem. Nasz ścigacz jest zapakowany w woreczek, saszetkę właściwie foliową. I jest to taka sama saszetka oczywiście jak każdy inny. Mamy tutaj logo Lego Star Wars, głowę Kylo Rena, limitowana edycja, nasz zestaw na jakimś tle, w sumie sama nie wiem, co to jest, jakaś planeta na pewno. Od 5 lat, logo Disneya, nazwa Landspeeder. Z tyłu mamy logo Lego Star Wars, głowę Kylo Rena, informacje, właściwie ostrzeżenia oraz klocek w skali 1 do 1. Jest to taki czerwony stożek. No i jest informacja tylko, że zostało wyprodukowane w tym roku, ale niestety nie ma napisane gdzie. Ok, myślę, że możemy otwierać, więc zajrzymy do środka. Z takich ciekawszych elementów mamy tutaj elementy, jest ich kilka, o takim jakby kolorze metaliczno-szarym i one są takie połyskliwe wręcz, więc bardzo fajne elementy. Mamy tutaj elementy takie piaskowe, takie w kolorze dark tan bym powiedziała. Elementy szare, takich ciekawszych może nie ma, a może ten. Taki dwustronny. Fajne. Mamy tutaj sporo elementów takich ciemno-czerwonych, purpurowych właściwie bym powiedziała. Takie jakieś płytki i to właściwie tyle. Okej, ja się... O, w sumie to mamy tutaj jeszcze takie przezroczyste serki.
Okej, chyba to naprawdę na tyle, więc ja się biorę za budowę i widzimy się za chwilę. Zestaw jest już złożony, ale mam pewien problem, gdyż jak widzicie w magazynie te stożki są szare, a na opakowaniu czerwone. I tak samo jest w instrukcji, więc w sumie nie wiem, co jest dobrze. No myślę, że dobrze jest to, co było w instrukcji, ponieważ no nie ma trzech srebrnych czy tam szarych, ale to wygląda na tyle dziwnie, że ja bym to z chęcią, nie z chęcią, tylko bardziej by to lepiej wyglądało, gdyby to było tak. Jakoś symetrycznie czy coś tam, a nie... No i na przodzie opakowania, magazynu również są szare, więc w sumie nie wiem, o co chodzi. Ale wiecie co, ja chyba <laughs> zrecenzuję dla was tak, jak było w instrukcji, a ja potem to zrobię po swojemu. Okej, więc tak wygląda nasz ścigacz, nie, śmigacz Luka. I no, jest on dosyć dobrze odwzorowany. Nie będę się czepiać do tych stożków, ponieważ sama nie wiem, jak to powinno być dokładnie dobrze. Po pierwsze, mamy tutaj przód, jest to taki, nazwijmy to zderzak. I mi się nie podoba, że to jest ta szpara. Mogliby to jakoś załatać. Albo coś. No byle tego nie było. Mamy tutaj szybki, 3. No właściwie to mamy tutaj klocki, które nam imitują te szybki. I tutaj w ogóle powinien być taki niby kokpit i tam właśnie siedzą minifigurki. Tak wiecie. W teorii. Mamy tutaj po bokach takie grille. Takie, nie wiem, czy wydechy jakieś, czy co. To są silniki. Tak wygląda dół, to tam nie ma nic ciekawego. I w sumie to na tyle.
Bardzo fajnie jest odwzorowany ten model. Ja miałam okazję go zobaczyć w większej wersji legowej na żywo i bardzo fajnie jest odwzorowany, ale naprawdę nie pamiętam, jeśli chodzi o te stożki, jak to powinno być. No naprawdę nie mam pojęcia. Więc jak wiecie, to mi powiedzcie. I w ogóle to bardzo mi się podoba ten zestaw, mimo tego, że nie przepadam za nim, to akurat odwzorowanie tego modelu mi się bardzo podoba. Poza tym jest to dosyć fajny dawca takich ciekawych elementów, elementów w takich ciekawych kolorach, jak właśnie ten Dark Tan oraz ten taki purpurowy, czerwony. Bardzo fajne elementy. Okej, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!